A plan jest sprytny, żeby zrobić jakiegoś fast planta tutaj.
Your location has been compromised.
Dobra. Jednego mniej ewentualnie problemu. A trzeba dobrze rzucić.
Defuser is active, protected at all costs.
Balony.
You have been exposed.
Oj.
Op four last operator standing.
<laughs> dwa tysiące dwadzieścia sześć. To dobrze plantować. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Szybkie słowo od dzisiejszego sponsora, czyli mnie. Jeśli film wam się podoba, zostawcie kciuka w górę i pamiętajcie o subskrybowaniu kanału K P H F. Samo jak K P Archiwum, gdzie pojawiają się gry fabularne. Teraz ogrywamy Hogwarts Legacy. Dziękuję bardzo za wspieranie wspierającym standardowo. Miłego oglądania życzę dalej, cześć. Będzie tędy? Ktoś szedł? O.
One friendly operator remaining.
Tu, tu, tu. Okej, musimy zagrać sobie na planta. Pewnie paki nie mają i szukają jej cały czas teraz.
Planting.
Op four last stop standing.
Dobra.
fifteen seconds. ten seconds left.
Planting.
Five seconds to go. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
No okej. <laughs> Okay. Oh my god. Gra ktoś tam na górze. Ale dobra, to jest teren, który mnie nie obchodzi za bardzo aż tak, bo, bo stracę drona.
Straci życie. <laughs> Ale postawię w takim obvious miejscu drona. Dobra, już wiem, gdzie jest. Nie strzelił. Dobra.
Changing mags.
Jeszcze jeden jest. Jest najgorsze. No, tutaj stała ta wprost.
Breaching.
To jest szansa, że mogła być wprost?
Loading glass.
Tere, tere, tere. Jest tu ktoś przede mną. Jest tu ktoś przede mną, Boże.
Defuser is online. One op four remaining.
Gdzie to jest tutaj? A! <laughs> Myślałem, że nie zdążę go podłączyć do tego. Ja pierdzielę.
Location and defuse it.
O, proszę bardzo. Chętny. Czyli grają górę. O, ho, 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 ho. Tutaj trzeba być uważnym. Na szybko dron.
You must recover the defuser.
Nie mam defa. Słabo fest. Jeszcze szybko, jeżeli mam taką okazję, sprawdził górę. Nie mam takiej okazji, okej.
I'm reloading!
I raczej bym patrzył tutaj, czy ktoś będzie. No, na pewno jest nade mną dosłownie. Jeszcze ktoś.
One op four remaining.
O, nice. Nie mamy defa dalej. O! No i ładnie.
Op four new.
Launching Shumiha!
No i mam dwóch powalonych. Ale dobra, mamy Rooka, dobra. G.
Brace yourself! Launching Shumiha! Shumiha is being launched!
Chcę przeładować szumichę. O! Tego bym się nie spodziewał.
One friendly operator remaining.
I ta Jana jest tu.
Przynajmniej była. Plantuję.
Op four placed the defuser near a bomb.
Plantował?
Destroy it. One Op four remaining. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Nie zdążę tu dojść.
You have disabled the bomb.
Mógł sobie próbować. <laughs> Blackbird idzie od tej strony, to raczej go nie zastrzelimy. Może odda ogniem? Nie oddał. Okej, niezły push. Alright, uciekł.
Activating glance.
Mało amunicji mam, tak szczerze mówiąc. Mam. Jeszcze ktoś tu? Alright. Kafeterii tu jest. Czyli przyniesie się tu. Muszę mieć dobry kąt.
Op four, last stop standing.
Seeing blue.
Dobra, <laughs> trochę barrejem, ale... <laughs> Pod oknem mamy niestety Gojosa. Mój do mnie strzelił. Okej. Gdzie jest? Jezu, defa mamy gdzieś w kosmosie? Plantingen. Tak jest, tak jest.
Defuser is active. Protected at all costs. Down to one friendly.
Okej.
No, chciał być sprytny, ale coś mu nie wyszło. <laughs>